Witajcie, życzę Liska. Wiem, że już nie było nas prawie dwa miesiące, a raczej mnie tutaj, między wami, tak? Aczkolwiek e, nie ma to wytłumaczenia, nie będę kłamać, że, że, że coś tam, że coś tam, coś tam mi się naprawdę nie chciało. Powiedziałam sobie, że w wakacje nic nie zrobię, bo mi się nie chce, kompletnie nie mam żadnych pomysłów, nie chce mi się robić nic, także nic nie robiłam. Jej! <laughs> Dlatego też dzisiaj, dwudziestego siódmego sierpnia, wbija nam drugi rok kanału, widzów jest tam chyba półtora tysiąca, albo półtorej, nie wiem już jak się mówi, polski język, trudny język. E, porównując to z tamtym rokiem, wiadomo, że no jest trochę dupa. Aczkolwiek to jest <laughs> wina nie, nie kogoś innego, tylko i wyłącznie moja, bo ja nic nie robię, to jest moja wina, jej, tak. E, także możemy już przejść do speciala. To, co dla was przygotowałam, to zdjęcia. Dużo zdjęć, znaczy no może nie aż tak dużo, to są paręnaście zdjęć. Aczkolwiek da się, da się przeżyć, tak? Nie chciałam szukać zdjęcia w kompie. Wiem, smuteczek <laughs> troszeczkę, ale, ale, ale przeżyjemy, nie? Przeżyjemy dobrze, przeżyjemy, tak. Także e, pierwsze zdjęcie, jakie chciałam wam pokazać, jest to e, mała Dorotka po jeszcze w szpitalu, zawinięta w taki tam małe gunwo i, i tak sobie leży, tak, tak fajnie jest, tak. Także będziecie mieli tutaj takie ogólne obrazy tego, bo ja to potem zrobię zdjęcia, tak i wiecie, tak. Także mamy tutaj małą Dorotkę. <laughs> Tam z tyłu mam jeszcze gdzieś to, co, co jest zawinięte, nie wiem dokładnie jak to się nazywa. Także świeżo po wyjściu ze szpitala, tak, ślicznie, tak, pac, pac. E, drugie zdjęcie przedstawia mnie e, w takim, ja, to jest dla mnie pierwsze mieszkanie. A, e, siedzę sobie przy tym ze słonikiem, gdzieś jeszcze słonika pewnie mam, albo już go nie mam, a pewnie gdzieś jeszcze jest być może i to sobie tak, nie wiem no ile to mogłam mieć. Na, na poprzednim zdjęciu, tam jak siedzę w szpitalu, to jest góra, nie wiem no, świeża byłam. <laughs> Taki noob, <laughs> never. A tutaj jedenaście miesięcy góra, no, taka mała Dorotka, nie? E, drugie zdjęcie. Siedzę sobie, o, pierwsze kroczki malutkie, jeszcze się szczerze e, ryj pokazuje, tak. E, śliczne małe włoski na łbie. E, nie ma to jak e, bez mojej woli ubieranie dzieciaka, e, bo ja tak, oni mnie nie słuchali wtedy, a, a oni może nie wiedzieli, że ja nie lubię spódnic w kratę, co? A, a co ja mam mieć do gadania? Co mają małe dzieci do gadania? Ja wam mówię, to jest bardzo smutne. Małe dzieci nie mają nic do gadania. Dzieci ryby głosu nie mają. Smutek. No smutek, no co zrobić? Anarchia. Dobra.
A następne zdjęcie to też to samo ujęcie, znaczy może ten sam dzień, sądząc po ubraniu, albo nie, to w sumie nie jest ten sam dzień, ale też w tej kraciastej, ślicznej spódniczce, jej! E, siedzę sobie i się szczerze również do, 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 do kamery, a raczej do aparatu. E, może takie były takie fajne aparaty, znaczy nie fajne aparaty, no klisze. Jakość miały taką, powiedzmy, całkiem okej, nie? Ale że tak smutek, że nie, że, że nie było takiego podglądu jak teraz. Teraz jest technologia, mówię wam, technologia, szał, staniki latają, wiecie, takie sprawy. To też, tu też, le, tu też również mogę mieć z jedenaście miesięcy góra. Na pewno tutaj nie miałam jeszcze roku. E, sądząc po <laughs> wyglądzie. Jej! Następne zdjęcie e, przedstawia mnie. Pierwsze, pierwszy roczek, wiadomo, e, tatuś mnie trzyma, tam brat, ale twarze myślę, że zakryję, bo po co, to w sumie ja jestem tutaj najważniejsza. <laughs> Skromność. E, tu widać, że chyba chorowałam wtedy, nie wiem. Coś tam tam było. Mówię pierwszą świeczkę, jej, znowu ubrana jak debil. Ale oj tam, oj tam, no co tam. No i dwudziesty pierwszy grudzień. <laughs> dziewięćdziesiąty dziewiąty, ho, ho, ho. A to zdjęcie jest tak debilne, że musiałam mi pokazać. Nie przedstawia praktycznie nic, to było zdjęcie robione w Juracie, pamiętam. Znaczy nie, nie pamiętam, mama mi mówiła. E, pomagała mi wybierać zdjęcia, chociaż tak naprawdę ja sama je wybierałam. Aczkolwiek mama mówi, a to to sobie jeszcze weź, ale mama to w ogóle wiesz po co ja cię powiem, ale weź to. Okej, spoko, <laughs> żaden problem. Także to zdjęcie z garnkiem na głowie jest tak debilne, że musiałam wam je pokazać bezsprzecznie. E, to wtedy było na stołówkę się zabierało, bo tam tak, polszczyzna ogólnie, polskość, jej, Polska i w ogóle e, zapłacone, nie może się zmarnować, bierzemy do domu, nie? <laughs> Następne zdjęcie. O, to jest dosyć ciekawe zdjęcie. To było, nie wiem, jakiś tam festyn czy coś, już dokładnie nie pamiętam, nawet nie wiem, gdzie to było. Miałam tutaj ze trzy lata, plus minus trzy lata miałam. E, mama wybrała ten właśnie oto samochodzik, taką ciężaróweczkę małą pod kątem, o bo najbezpieczniejsze, e, nie wyleci, nie zabije się, nic ją nie przejedzie, niech weźmie ten, bo najbezpieczniejszy. No ja dziękuję. Jeszcze tam w oddali, e, w, w lewym e, bo brzegu tego zdjęcia widać motocykl, na który chciałam siedzieć, aczkolwiek mama nie pozwoliła <laughs> tyle przegrać. No cóż, no dzieci i ryby głosu nie mają, jej! <laughs> Także tego smutek wiem. To jest bardzo smutne, bardzo smutne. Następne zdjęcie przedstawię ja, wielka naburmuszona Dorotka. Mm, ogólnie zło i tak spra- i te sprawy. Mm, no i właśnie wybrałam to zdjęcie tylko dlatego, że e, na tutaj jest e, Na mojej prawej ręce mam bandaż, który był po ugryzieniu psa mojego wujka, jamnika, ale on już nie żyje. <laughs> Znaczy nie, pies nie żyje, wujek nadal żyje, żeby nie było, okej? Żeby nie było. I do teraz mam bliznę. Może mi się uda jakoś tam uchwycić potem zdjęciem czy coś, to tam mogę pokazać. Przecież kogo to interesuje. Aczkolwiek mam do teraz tę bliznę i no, bo, bo, bo psu wydzierałam taką rurę, taki wąż ogrodowy, nie? No i mnie dziabnął. <laughs> Oj, tam żyję. E, co prawda się trochę rozryczałam, bo to wiadomo, mała dziewczynka. Teraz oczywiście koks taki, że, że nie, że płacz nie, oczywiście, że nie, nie wolno. No to jest oczywiście ho- hańba, hańba honoru rodziny, szlacheckiego tytułu, to nie można ryczeć, nie. E, I tutaj miałam może z cztery lata, góra. A następne zdjęcie przedstawia ja, jej słodka mała Dorotka, siedzi sobie e, piąte urodziny dokładnie. Który to był rok? Nie pamiętam, możecie sobie policzyć oczywiście. A, i siedzę tutaj na... To są wszystko, wszystko moje prezenty, nie? E, tam śliczny, e, śliczne krzesełko, mm, tam jakaś tam czekolada, słodycze i tak dalej w tym. I e, bałwanek. I chodzi o to z tym bałwankiem, głównie dlatego to wybrałam to zdjęcie, że ogólnie od zawsze miałam taką schizę, że... Znaczy może nie od zawsze, teraz już nie mam, aczkolwiek e, wcześniej miałam, jak byłam małym dzieckiem, że e, po prostu, hmm, jakby to nazwać, e, bałam się e, zabawek, które wydają jakąś melodyjkę. To jest dziwne. Mama mi opowiadała, że jak e, leżałam w łóżeczku, ogólnie taki tam mały szkrab, nie wiem, no trzeba jeszcze mówić, ale to potrafiłam wtedy, e, to jak mama włączała taką tam melodyjkę, wiecie, kołysanka tam u góry się kręci, takie tam gunwo, e, wiadomo, dzieciak leży i to mało go uspokajać, to bardziej jeszcze się wtedy rozryczałam. E, <laughs> Także tego. I dosyć długo mnie tak trzymało, nie wiem. To jest takie, że o, cześć, pobawię się tobą, o cholera, piszczy i smutek jest. No nie wiem, o co tym chodziło w ogóle, ja zawsze e, też wcześniej czułam jakiś tam niepokój wtedy, nie? Takie dziwne było. No nic, taka tam fobia. Może ktoś jeszcze też tak miał, ale nie wiem. Nie będę was pytać, bo pewnie mało osób i tak to zobaczy. Aczkolwiek mogę zapytać, czy ktokolwiek też ma takie schizy. Nieważne. E, następne zdjęcie. Au. To ja też mogłam mieć z pięć lat. Też w sumie nie wiem, czy pięć. No, góra pięć. cztery, pięć lat. Plus minus. E, zakryję oczywiście twarze i tak dalej. Oczywiście mojego brata obok, krzywy ryj taki. <laughs> Nienawidzę go, <laughs> ale i tak jest fajny. Nieważne. E, mamy tutaj... E, najbardziej co mnie zainteresowało w tym zdjęciu jest to, że e, po prostu na tym zdjęciu jest Liero. Na ekranie monitora jest Liero, czyli pierwsza gra, którą tak e, pamiętam, że grałam w nią. Myślę, że na początku myślałam, kurde, StarCraft czy co? Rzuci jedynka, bo wiadomo, to był rok, o Jezu, nie, nie chce mi się myśleć.
E, I to był, um, to było Liero. To jest właśnie, to jest piękne, że to było Liero. E, już długo w to nie grałam, szczerze mówiąc nawet nie mam potrzeby grania w to, aczkolwiek to było Liero. E, widzę tutaj po tym podział, podział ekranu był. Mm. Także tego. Ogólnie mój brat dawno temu miał szał na StarCrafta. Jedynkę grał od kiedy pamiętam. Może teraz też gra. Teraz też czasem gra. Na pewno gra. Także tego. E, no. <laughs> Także taki smaczek. Następne zdjęcie. Też góra pięć lat może miałam. Się nie chrap mi tam. E, to jest taki tam e, sklep botaniczny, e, raczej ogrodniczy. A my mówimy na to zawsze ogród botaniczny, nie wiem. Tak jakoś po prostu wyszło. No i tutaj oczywiście mała Dorotka, tak, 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 słodko. E, I trzymam Pokemony. Strasznie miałam jazdę na Pokemony. I to teraz mam, szczerze mówiąc, niedawno sobie obejrzałam dziewiętnaście odcinków, chyba nawet, jak nie dwadzieścia ileś. Nie wiem dokładnie ile. E, Pokemonów, tak, anime jako. No i tak sobie oglądam. Nie, chyba dwadzieścia sześć czy któreś tam. <laughs> Coś plus minus. Także bardzo fajne są Pokemony. Miło było wrócić do tych czasów takich wczesnego dzieciństwa, jak się siedziało i się oglądało, to o Jezu, jak fajnie. No, także tego. Jakieś jeszcze tyle tych maskotek miałam, e, tych Pokemonów, że do teraz jeszcze gdzieś tam w szafie leżą. No nie chce mi się ich szukać, niestety na potrzeby odcinka nie poszukam ich, niestety jestem leniuchem. Jestem okropnym leniem, ale ich nie poszukam, przepraszam was bardzo. Hmm, następne zdjęcie. A mama mi kazała je wziąć. E, tutaj. Tam w Toruniu, wiadomo, sławny pies Filutek. Nie wiem, czemu o co z nim chodziło, nawet nigdy mi to nie interesowało specjalnie, ale wszyscy zrobiłem z nim zdjęcia, także mi też kazano z nim sobie zrobić zdjęcie. No i tak to wyszło po prostu, że mam z nim zdjęcie, jej! Także taki tam smaczek. Tutaj też mogłam mieć tyle, ile praktycznie tutaj w tym, tym, tym um, botanicznym coś tam, nie no. Dobra. Następne zdjęcie, urodziny mojego brata, nie wiem, jak tutaj miał, zakryję jego ryj oczywiście, no i ja tutaj wiadomo, słodka mała Dorotka, tyle, że mam znowu koszulkę z logiem Pokémon. Bardzo wtedy lubiłam Pokémony, bardzo miałam wtedy szał na Pokémony, jak już wcześniej mówiłam. Także fajnie było. Tak. E, następne zdjęcie. No, kończenie zerówki, zakończenie zerówki. E, wszyscy dostawali takie gunwa e, ładnie ozdobione. Um, takie tuby tam były, że słodycze, najbardziej z tego pamiętam, że tam był popcorn. Nie wiem dlaczego, ale wiem, że tam był popcorn. No pełno innych słodyczy też tam było. Takie tam po prostu, o, masz wkroczenie w, w dorosłość, że tak to ujmę. Tak wielka dorosłość, pierwsza klasa, e, pierwsza klasa podstawówki, wielka dorosłość ówczesna, wtedy tak się wydawało strasznie. Taki trzecioklasista, powiedzmy, podstawówki to był taki dorosły. Taki dorosły był wtedy, po prostu szok, a teraz no to cóż, no. No cóż, no. No i zdjęcie z Krzysiem.
Także tego. No, nie wiem, zamazać się do twarz, zamarzę i tak. No, bo nie chcę mieć potem problemów. Także tak, mała słodka Dorotka, mam jeszcze, a właśnie wracając do tego zdjęcia, mam jeszcze tutaj taki tatuaż na łapie. Takie tam głowa, nie wiem dokładnie co tam było. I zostałam zmuszona do brania spódniczki. Nigdy nie, nie lubiłam, tak samo rajstopy też nie, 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 nie praktykuję i nie lubię. Także tego. Następne zdjęcie. O właśnie, to było w Megahoplandzie, w Grudziądzu, jak ktoś kojarzy, to na pewno, jak ktoś mieszka, to na pewno kojarzy. E, bo to takie, na tym zdjęciu takie, nie, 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 paparazzi, nie, nie, spokojnie, e, nie, spoko, proszę więcej mi nie robić zdjęć, ja, ja dziękuję, jesteście fajni, ale nie, nie, nie. Widzicie, sława, pieniądze, wielka kariera, już od wtedy, już od tak młodego wieku, bo ja wiem, druga klasa podstawówki, miałam już takie zacięcie, że nie paparazzi, nie dziękuję, nie macie mi robić zdjęć, także widzicie, rośnie wam tu gwiazda. To jest od najmłodszych lat przyzwyczajenie, ale to jest dobre przyzwyczajenie człowieka. Także tego, następne zdjęcie. E, no i to też mama mi kazała zrobić. To jest druga klasa podstawówki. No, wtedy było tak, że święta były spędzane w, tam, gdzie jeżdżę sobie, jeżdżę, jeżdżę sobie e, często na, na wakacje. Teraz też byłam niedawno całkiem. E, na Mazury, Lidzbark Welski, albo kogokolwiek, kogokolwiek to interesowało. E, no i to było tak, że mój tata wtedy był na drugi, chyba drugi raz w Iraku wtedy był. O, pierwszy, nie, drugi raz był wtedy w Iraku na drugiej zmianie. E, I niestety musieliśmy być e, tutaj, spędzać. I tak samo tutaj musiałam chodzić do szkoły. Mój brat też musiał chodzić do szkoły tutaj. To jest właśnie zdjęcie ze świąt wtedy i naprawdę ja bez grzywki to jest po prostu masakra. Na szkole teraz też to nie wiem, będzie teraz wyglądała ogólnie dla mnie wygląda normalnie, a jak jest włączam kamerę, to wygląda wujowo. No niestety wam nic na to nie poradzę. Przepraszam. Następne zdjęcie. E, Andrzejki, również w Lidzbarku. E, tak samo taki, taki koks, nie? Taki koks, wiadomo. Koks, nie? E, ma się to coś i w ogóle. I naprawdę ja bez grzywy to jest, no to jest takie trochę strzał w stopę, nieprawdaż? Strzał w kolanie i tak dalej. Arrow in the knee. No nieważne. Następne zdjęcie. E, przedstawia, no wiadomo. E, aha, i wtedy był szał na Witch. Wtedy był szał na Witch. To oczywiście też druga klasa. Ja z moją koleżanką Oliwią, ta, po, ta, ta, ta w żółtej. E, mieliśmy szał na Witch ogólnie bardzo wtedy i wszędzie był szał na Witch i, i, i to w Lidzbarku jak byłam wtedy i jak wróciłam do Grudziądza, to też był szał na Witch. Wszędzie był szał na Witch po prostu i takie sobie zdjęcie zrobiliśmy z taką laską też. Grała wtedy panią Wiosnę, a my mieliśmy jakieś skrzaty jakieś tam polne czy coś. Ogólnie nie, nie wiem, nie widzę sensu robienia e, szkolnych przedstawień, aczkolwiek okej, okay, mi to pasi, mogę sobie zagrać, spoko. I ta, ta laska w środku miała na imię Martyna chyba, z tego co pamiętam, ale nie znam jej. Znaczy nie mogłabym jej znaleźć, nie mam pojęcia jak ma teraz wygląda i tak dalej, także spoko. Następne zdjęcie.
No i to już ostatnie zdjęcie. E, szykowałam się, trochę wygląda jakby muchy obstrały to zdjęcie. Nie wiem, co się stało. Nie, przedostatnie zdjęcie. E, pokazuje mnie, jak już do komunii się szło i tak, tak, Boże, jaka płaska była. Never mind. E, wiecie, z moją mamą, zamarzę ją. Bo w sumie po co ją pokazywać? Po co? A po co? Na co? E, także tego, no ogólnie ja bez grzywki to tak trochę dziwnie. A czy nie jest, aczkolwiek dziwnie. Dziwnie, nie mogłam teraz nosić bez, bez grzywy. Bo z prostą grzywą to już w ogóle nie. Także tak, o. No, także, no. Jest tam jeszcze ostatnie zdjęcie. Ostatnie zdjęcie. E, jeżeli ktokolwiek pytał mnie, jak wygląda mój brat czy coś, to teraz wam tutaj... To jest właśnie mój brat. Tak. Myślę, że wyjaśnię to wszystko. Rozwiałam wątpliwości. Także tak to ogólnie wyglądało. No wiem, że szału nie ma, dupy nie urywa. E, no aczkolwiek myślę, że taki mały smaczek może być. E, kawałek mojego życia. Wiadomo, e, teraz już się takich zdjęć niestety nie robi, nie? To jest fajne w takich zdjęciach, które się wywołuje, że one są takie namacalne. Zawsze można do nich wrócić. Zawsze to jest takie, o fajne, y, jest zima, przy kominku sobie usiądę, tak mam kominek. E, przy kominku sobie można usiąść, posiedzieć, herbatę wypić ciepłą, przykryć się kocykiem i sobie przyglądać zdjęcia, o jak to fajnie było, jak to magia była. To jest taka chwila zamknięta w tym, a jak masz w komputerze zdjęcia, to no to tak trochę, no niby masz te zdjęcia, ale tak naprawdę one są tylko takie wirtualne, nie? Także trochę to jest smuteczek. E, no, to chyba na wszystko. To chyba na wszystko. Tak, świetnie, świetnie Dorotko, świetnie! Także to chyba wszystko będzie. Bluza, pal-, e, bluzka paladyna, mo-, moc będzie ze mną, sword, tak. I także tego. Taki true metal. <laughs> Tak. No, także trzymajcie się ludziska. Myślę, że e, ogólnie chciałam podziękować za, za to, że, że ciągle ze mną jesteście, że nie zrezygnowaliście, że nie wciś-, nie wcisnęliście unsub i te sprawy. No, także mm, myślę, że coś się wam jeszcze zgotuję. E, nie wiem, nie obiecuję, aczkolwiek myślę, że e, jak już się wakacje skończyły, to czas na pracę, wiadomo, przyjdzie szkoła, ale to też czas na pracę dla mnie, bo trzeba, no, trzeba coś robić, nie na tych YouTubach, nie? Dlatego, że ostatnio tak nie warto, myślę, że patrzę ogólnie na ten poziom YouTube'a obecny, aczkolwiek można coś tam robić, ja was lubię, jesteście naprawdę dobrzy ludzie z was i można coś tam robić, nie? Można, tak? Tak, dobrze. Także komentujcie, subskrybujcie, łapkę w górę, nie żałujcie. Z strony BekaStory, pozdrawiam was. Siemka ludziska, cześć!